Jest Hecarim, jest Hecarim.
Próbują. Jankos jest w pobliżu. Fnatic, czy są tego świadomi już teraz? Jednak zreflektowali się, ale Hylissang nagle wchodzi z podpaleniem do tego przeciwko Flakkedowi, ale to odbije się nieprzyjemną czkawką.
O, Hylissang!
Hylissang w pierwszej grze daje, w drugiej już zabiera.
Mówi tak, gram Renatą! Fnaticowi, przepraszam, G2 nie zabraknie obrażeń tą kompozycją jednak. No nie wiem. Hylissang ucieka Hexflashem.
O, czy zabraknie być może szczęścia i drogi ucieczki Hylisangowi, bo tym razem to łapany jest nasz specjalista od hooków i on będzie już za moment gryzł glebę. Mamy drugiego fraga dla G2 i drugiego fraga dla Marcina.
No i Broken Blade, ej, naprawdę z tego, że ma super ulti. Okej.
I mamy teraz taką sytuację, bo Broken Blade jest ze swoją drużyną, a Wundera nie ma 5 na 4, a mimo to Humanoid rozpoczyna tę walkę od eliminacji i nie ma nagle Targamasa.
Musi G2 tu ugrać.
Flakked z ultimatem, dobry ultimate, nagle Fnatic zmuszony do wycofania, ale za moment Veggie, tutaj będzie Wunder, a G2 dopiero rozpoczyna tego smoka.
Ulti jest dobre, ale nie było obrażeń. No, szybko chyba pójdzie ten smok, ale weźmiesz smoka, ale czy uciekniesz?
Jankos faktycznie smoka zabezpieczy, ultimate rzucony przez Wundera, podrzucony Flakked jeszcze po flaszu, ale mimo to eliminacja dla Karmy, Humanoid nic tutaj nie zgarnie, Fnatic zmuszony do odwrotu, Broken Blade ze stunem, ten nie znajduje upseta, ale G2 i tak wygrywa i tak zmusili Fnatic do odwrotu.
Broken Blade jest wściekły! Nie trafia! Proszę bardzo, Upset.
A nie, to już by było zbyt wiele.
Cleanse poszedł, nie?
Okej, Jankos jeszcze próba włapania Marcina, ale Razork z czym do ludzi?
Razork bez Renaty! Bez Renaty Viego. On mówi tak, przecież zeszły do gry. Wygląda to, jakby przyszedł taki stażysta, który pracuje 2 miesiące w Riocie i powiedział tak. Wiesz, są super teleporty. Dobra, no okej, uwaga, walka, walka!
Super, czy to będzie ta walka dla Fnatic? Bo tak się rozpoczyna Flakked. On teraz został zdjęty z mapy i nagle ten sam rozpoczyna Razork, ale spójrzcie tylko na to, Karma od razu odgryza się tak sam Broken Blade i nie ma już Fnatic w tej walce.
2 za 2.
Mamy Humanoida i Upseta, ale ci muszą się wycofać. I G2 nie wygląda wcale tak źle.
Ale z drugiej strony było drużyną wygrywającą. Smok jest za 15. Wiesz, kiedy jesteś drużyną przegrywającą, robisz 2 za 2, powiedziałbym, że raczej tobie to służy. No chyba, że Humanoid tu panie, ale nie, no to jest LeBlanc.
Za moment będzie miał flasza.
LeBlanc się nie łapie. LeBlanc ucieka.
Jeszcze pasywka, W do przodu, nie ucieka ze ściany, Jankos, gonisz klona, chłopie. Ale okej, Caps jeszcze z dobrym Q, Jankos ma szansę doskoczyć do Humanoida.
Jeszcze go pogońcie! No nie no, sensownie.
Ten ma flesza i nawet go nie użyje.
I te teleporty. Jest tutaj Hylissang już. Jest.
Oho, leci bohaterem dla Fnatic.
Dobra, Herald zagrany nam idzie, wieża środkowa wzięta. I kolejna duża walka.
Humanoid wchodzi bardzo głęboko i wow, <laughs> wywozi nam Flakkeda!
1 za 1.
Ten z zagrobu, tak jest, tak jak mówisz, Veggie był w stanie jeszcze zdjąć Humanoida z mapy. Odskakuje Broken Blade.
Ale wejście od Broken Blade'a.
Ładnie podał na backline Upseta, ten próbuje uratować się swoim ultimatem, do tego dograny jeszcze od Wundera.
Viego.
Caps stąd zwiewa, doskakuje do niego Razork, czy wystarczy mu obrażeń? Caps jeszcze ma kolejną tarczę, a jeszcze Jankos odgradza Upseta i Hylissanga, by ci nie dostarczyli swojego damage'a. Razork po raz kolejny z Hylissangiem na Jankosa, obława, która jednak odpłaca się przepięknie dla zawodników G2.
Jankos może wejść, Jankos może wejść. Ale jestem zaskoczony, że Jankos jednak nie szarpnął tutaj w tego Hylissanga. Chociaż w sumie, no właśnie, Barona.
To nie jest super kompozycja do brania Barona.
To jest nawet, myślę, można powiedzieć, całkiem słaba kompozycja do robienia Barona.
No i właśnie to jest mój problem. Czy nawet jeśli tu weźmie tego smoka, przez następne 6 minut, okej, dobra, Razor tu se pada?
Chyba tu se pada, tak dosłownie, bo bez walki całkowicie oddaje swoje życie G2. Kiedy za 5 sekund mamy smoka, G2 mówi, hej, dobrze, taki prezent, nie tylko od Hylissanga, również od waszego junglera.
Ale Hylissang szuka prezentu kolejnego!
Bierzemy w ciebie. Oj, może go oddać, co prawda Targamas zagrał swoją tarczę.
Dobra tarcza, dobra tarcza!
Tak, i po raz kolejny Fnatic udało się. Cały misterny plan, jak po sznurku, tarcza wygrywali.
Ej, smok i Baron? Bardzo dobrze G2 się wycofało. Słuchaj, uniknęli tragedii. No nie no, Hylissang nie uniknął tragedii.
<laughs> No i daje i zabiera.
Ej!
Po raz kolejny zabrany do grobu przez Flakkeda.
<laughs>
Broken Blade jak gdyby nigdy nic, wraca pełen sił po teleportacji.
Okej. Nawet jeśli nie uda się tu czegoś wyeliminować, to chociaż wieża?
Ale Jankos, on szuka dalej tej eliminacji Humanoid. Co prawda wziął go na eteryczny łańcuch, ściągnięte piórka, Jankos ściągnięty z mapy, na pewno nic z tego!
Stoi, stoi, ustał!
Czy to jest fair? Czy da się grać w kompa na kompozycję G2? Najwyraźniej Fnatic tego nie potrafi, bo upadnie Razork razem z Wunderem i G2 jest w skowronkach, bo ta akcja była na medal.
Mają baron. No nie wiem, no.
No myślę, że gdyby Hylissang nie miał 0,8, a Razork 0,5, to faktycznie G2 miałoby ciężej. Tych dwóch zawodników utrudnia momentami.
Jankos!
Ole!
Ole i wyszedł. No wiesz, najważniejszy przeciwnik obity, no zadaniem jest wziąć ten tower, tak? No tutaj nie trzeba eliminować przeciwników. Na pewno Jankos czuje się dobrze w tej grze.
Uuu, ale przewidział! Co za predykcja! Broken Blade, punkty stylu i frag dla G2.
To może być gra. Ej, eliminacja w takie użyć jak najmniej.
Mają Barona.
Słuchaj, no Targamas ma 13 poziom, Hylissang 10, no. O, Hylissang wejście!
Tak, to on to robi, to on jednak rozpoczyna walkę, która czy będzie zbawienna dla Fnatic, czy jednak będzie gwoździem do ich trumny? Wygląda na to, że jednak to drugie, bo z ultimate'em Flakked i nagle pozbyli się już Hylissanga, leci Jankos za Wunderem, Upset jeszcze na dobrej pozycji, złapany Wunder, ale to nie będzie priorytetowy cel dla G2.
Wunder na lince.
Zajmą się najpierw inhibitorem i to będą już trzy zniszczone w bazie Fnatic. To będzie zniszczony Humanoid, następny w kolejce Razork, podkładają swoje szyje pod gilotynę. Zawodników Fnatic nie ma już czego po nich zbierać również w bazie. G2 idzie tutaj po koniec Veggie.
Trudna kompozycja do wykonania. Caps na karmie, ale przecież co do czego skutecznie kontrolowanie. Fnatic bardzo dużo błędów. Tak jakby oglądasz pierwszą mapę i tę teraz i sobie myślisz, to są same drużyny. Razork 06, wiesz, okej.